Kiedy mężczyzna po 60 zauważa, że jego ciało nie reaguje już tak jak dawniej, bardzo często myśli, że to po prostu taki wiek i że nic nie da się z tym zrobić. A prawda jest taka, że w wielu przypadkach drobne, codzienne decyzje mają znacznie większy wpływ na męską sprawność, niż się powszechnie uważa. To, co jesz wieczorem, na kilka godzin przed snem, może realnie wpływać nie tylko na jakość snu, ale też na siłę reakcji organizmu następnego dnia, w tym na to, jak działa układ krążenia, hormony i mięśnie odpowiedzialne za ejakulację. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że pewne składniki spożywane o niewłaściwej porze mogą osłabiać naturalne procesy regeneracyjne, podczas gdy inne potrafią je wspierać nawet po 60. Witam Cię w Moc Zdrowia i Życia. Miejscu, w którym mówimy prostym i bezpośrednim językiem o tym, co naprawdę ma znaczenie dla Twojego zdrowia. Bez wstydu, bez przesady i bez cudownych obietnic, za to z szacunkiem do nauki i doświadczenia życiowego. Dzisiejszy temat jest ważny właśnie teraz, bo dotyczy czegoś, o czym wielu mężczyzn myśli po cichu, ale rzadko o tym mówi, nawet z lekarzem. Zmiany w sile wytrysku nie są tylko kwestią wieku, lecz sygnałem, jak funkcjonuje cały organizm. Jeśli jesteś tu po to, by zrozumieć swoje ciało i dowiedzieć się, co możesz zrobić w naturalny i bezpieczny sposób, zostań ze mną do końca. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś i posłuchaj uważnie, bo to, o czym dziś powiem, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje wieczorne nawyki. Kiedy mówimy o sile wytrysku po 60, wielu mężczyzn skupia się wyłącznie na samym narządzie płciowym, jakby był on oderwany od reszty ciała, a tymczasem ejakulacja jest efektem bardzo precyzyjnej współpracy układu nerwowego, hormonalnego, mięśniowego i krążeniowego. To właśnie dlatego zmiany w intensywności wytrysku często pojawiają się stopniowo i są jednym z pierwszych sygnałów, że organizm nie regeneruje się już tak sprawnie jak wcześniej. Z wiekiem spada elastyczność naczyń krwionośnych, mięśnie dna miednicy tracą część swojej siły, a przewodnictwo nerwowe staje się wolniejsze, co razem wpływa na to, jak mocno i jak skutecznie ciało potrafi zareagować w kluczowym momencie. Bardzo często słyszę od mężczyzn, że libido jeszcze jest, erekcja się pojawia, ale finał nie ma tej samej mocy co dawniej. I to zdanie doskonale pokazuje, że problem nie leży wyłącznie w poziomie pożądania. Siła wytrysku zależy w dużej mierze od napięcia i synchronizacji mięśni odpowiedzialnych za wypychanie nasienia, a te mięśnie, podobnie jak wszystkie inne w ciele, potrzebują odpowiedniego paliwa, czasu na regenerację i stabilnego sygnału hormonalnego. Jeśli wieczorem organizm jest przeciążony ciężkim trawieniem, stanem zapalnym lub skokami cukru we krwi, to w nocy zamiast się odnawiać, zajmuje się gaszeniem pożarów metabolicznych. U mężczyzn po 60 szczególnie wyraźnie widać wpływ diety na funkcjonowanie układu rozrodczego, bo rezerwy organizmu są mniejsze niż w młodości.
Wystarczy spojrzeć na codzienne sytuacje, kiedy kolacja jest bardzo późna, obfita i ciężkostrawna, a sen staje się płytszy, z częstymi wybudzeniami i uczuciem zmęczenia rano. Taki sen nie sprzyja produkcji testosteronu ani regeneracji mięśni dna miednicy, które nocą powinny się odbudowywać. Z czasem to prowadzi do osłabienia reakcji ejakulacyjnej, choć wielu mężczyzn nie łączy tych faktów ze sobą. Warto zrozumieć, że wytrysk nie jest tylko mechanicznym odruchem, lecz końcowym etapem złożonego procesu, w którym mózg wysyła sygnały do rdzenia kręgowego, a stamtąd impulsy docierają do mięśni i gruczołów płciowych. Jeśli układ nerwowy jest zmęczony, przeciążony stresem lub niedoborem składników odżywczych, sygnał ten staje się słabszy. Po 60. szczególnie ważna staje się stabilność poziomu glukozy i dostępność aminokwasów oraz minerałów, które biorą udział w przewodnictwie nerwowym. To dlatego sposób odżywiania wieczorem może wzmacniać albo osłabiać naturalną reakcję organizmu następnego dnia. Częstym błędem jest przekonanie, że skoro problem dotyczy sfery intymnej, to rozwiązanie musi być szybkie i farmakologiczne. Tymczasem wielu mężczyzn ignoruje subtelne sygnały ostrzegawcze, takie jak słabsze skurcze w okolicy krocza, uczucie pustego finału czy mniejszą kontrolę nad momentem wytrysku. To nie są objawy, które pojawiają się z dnia na dzień, lecz efekt długotrwałego przeciążenia organizmu, braku snu i niewłaściwych nawyków żywieniowych. Organizm wysyła te sygnały wcześniej, zanim problem stanie się poważny. W codziennym życiu dorosłych i starszych mężczyzn często dochodzi do sytuacji, w której kolacja jest jedynym większym posiłkiem dnia, spożywanym późno, w pośpiechu lub przed telewizorem. Wtedy układ trawienny pracuje intensywnie przez całą noc, a ciało nie przechodzi w tryb głębokiej regeneracji. W takich warunkach produkcja hormonów, w tym testosteronu, jest mniej efektywna, a mięśnie odpowiedzialne za ejakulację nie odzyskują pełnej sprawności. To prosta zależność, której wielu z nas nie zauważa, dopóki nie zacznie obserwować swojego ciała uważniej. Dlatego już na tym etapie warto spojrzeć na siłę wytrysku nie jak na odizolowany problem, lecz jak na wskaźnik ogólnego stanu zdrowia. To, co dzieje się w sypialni, jest często odzwierciedleniem tego, jak śpimy, jak jemy i jak radzimy sobie z codziennym stresem. Zrozumienie tego mechanizmu to pierwszy krok do realnej poprawy. Bez wstydu, bez presji i bez niepotrzebnego strachu. Gdy zagłębimy się w przyczyny osłabienia siły wytrysku po 60, szybko okaże się, że nie jest to jeden problem, lecz efekt wielu drobnych czynników, które latami nakładają się na siebie. Starzenie się organizmu naturalnie wiąże się ze spadkiem poziomu testosteronu, Ale to tylko część obrazu, bo równie istotna jest wrażliwość tkanek na ten hormon oraz sposób, w jaki ciało potrafi go wykorzystać. U wielu mężczyzn hormony nie spadają dramatycznie, a mimo to reakcje organizmu są słabsze, co pokazuje, że styl życia, odżywianie i regeneracja mają ogromne znaczenie. Z wiekiem komórki mięśniowe i nerwowe wolniej się odnawiają, a jeśli dodatkowo są narażone na przewlekły stan zapalny lub niedobory składników odżywczych, ich funkcjonowanie pogarsza się znacznie szybciej. Jednym z kluczowych, a często pomijanych elementów jest wieczorna regulacja cukru we krwi. Po 60 organizm gorzej radzi sobie z gwałtownymi skokami glukozy, szczególnie po ciężkich, bogatych w cukry prostych posiłkach spożywanych późno. Taki skok powoduje wyrzut insuliny, który zaburza nocną produkcję testosteronu i hormonu wzrostu, odpowiedzialnych za regenerację tkanek. W efekcie noc, która powinna być czasem odbudowy mięśni dna miednicy i układu nerwowego, staje się okresem metabolicznego chaosu. Badania pokazują, że stabilny poziom glukozy w godzinach wieczornych sprzyja lepszej jakości snu i bardziej efektywnej regeneracji, co bezpośrednio przekłada się na sprawność seksualną. Na przestrzeni lat gromadzą się również skutki drobnych nawyków, takich jak siedzący tryb życia, niewystarczająca ilość ruchu i przewlekłe napięcie psychiczne. Stres, nawet jeśli nie jest odczuwany jako silny, podnosi poziom kortyzolu, który działa antagonistycznie do testosteronu i osłabia reakcje mięśniowe. Wysoki kortyzol wpływa także na układ nerwowy, spowalniając przekazywanie impulsów odpowiedzialnych za skurcze ejakulacyjne. U mężczyzn po 60 organizm nie potrafi już tak szybko kompensować tych obciążeń jak w młodości, dlatego skutki są bardziej odczuwalne. Wokół męskiej sprawności krąży wiele mitów, między innymi przekonanie, że osłabienie wytrysku jest nieodwracalne i wynika wyłącznie z wieku. Tymczasem współczesne obserwacje kliniczne pokazują, że odpowiednia korekta stylu życia potrafi znacząco poprawić funkcjonowanie układu rozrodczego nawet u starszych mężczyzn. Nie chodzi o radykalne zmiany czy ekstremalne diety, lecz o świadome decyzje, które zmniejszają obciążenie organizmu wieczorem i wspierają jego naturalne rytmy. Ciało ma zdolność adaptacji przez całe życie, o ile stworzy mu się odpowiednie warunki. Coraz więcej danych wskazuje również na rolę mikroskładników, takich jak magnez, cynk i określone aminokwasy, które biorą udział w pracy mięśni i przewodnictwie nerwowym. Ich niedobory są częste u osób starszych, zwłaszcza przy monotonnej diecie lub problemach z wchłanianiem. Kiedy organizm nie ma wystarczających zasobów, priorytetem stają się funkcje podstawowe, a te związane z rozrodczością schodzą na dalszy plan. To logiczny mechanizm obronny, a nie oznaka końca męskości, jak wielu mężczyzn obawia się w ciszy.
Najważniejsze jest zrozumienie, że przyczyny osłabienia siły wytrysku są złożone i rozwijają się stopniowo, często latami. To właśnie dlatego niewielkie, konsekwentne zmiany w sposobie odżywiania, porze jedzenia i dbaniu o regenerację mogą przynieść realne efekty. Kiedy przestajemy walczyć z własnym ciałem, a zaczynamy je wspierać, organizm bardzo często odpowiada pozytywnie, nawet w wieku, w którym wielu mężczyzn traci nadzieję na poprawę. Kiedy przechodzimy do rozwiązań, warto jasno powiedzieć, że poprawa siły wytrysku po 60 nie polega na jednym magicznym trikie, lecz na stworzeniu organizmowi warunków, w których może on działać tak sprawnie, jak to możliwe na danym etapie życia. Najważniejsze zaczyna się wieczorem, bo to właśnie wtedy ciało przygotowuje się do nocnej regeneracji. Kolacja zjedzona około 2 godzin przed snem powinna wspierać układ nerwowy i mięśnie, a nie je przeciążać. Lekki, dobrze strawny posiłek, który dostarcza białka i składników mineralnych, pozwala mięśniom dna miednicy oraz układowi hormonalnemu wejść w tryb odbudowy, zamiast walczyć z ciężkim trawieniem przez całą noc. Sen odgrywa tu rolę absolutnie kluczową, ponieważ to właśnie w nocy organizm produkuje największą ilość hormonów odpowiedzialnych za regenerację, w tym testosteron. U mężczyzn, którzy śpią krótko lub przerywanym snem, bardzo często obserwuje się osłabienie reakcji seksualnych, niezależnie od wieku. Po 60 regularny rytm snu staje się jeszcze ważniejszy, bo ciało wolniej się adaptuje. Nawet drobne zmiany, takie jak wcześniejsze wyciszenie, ograniczenie ciężkich posiłków i alkoholu wieczorem, potrafią znacząco poprawić jakość nocnego odpoczynku, a tym samym poranne i dzienne funkcjonowanie organizmu. Nie można pominąć roli nawodnienia i codziennego ruchu, które mają bezpośredni wpływ na krążenie i przewodnictwo nerwowe. Odwodniony organizm gorzej przewodzi impulsy nerwowe, a krew staje się bardziej gęsta, co utrudnia prawidłową pracę mięśni. Umiarkowana aktywność fizyczna, nawet w postaci regularnych spacerów czy prostych ćwiczeń rozciągających, poprawia ukrwienie miednicy i pomaga zachować sprawność mięśni odpowiedzialnych za ejakulację. Nie chodzi o intensywne treningi, lecz o konsekwencje i regularność, które wysyłają organizmowi sygnał, że te struktury są potrzebne i powinny być utrzymywane w dobrej kondycji. Równie istotne jest podejście mentalne, ponieważ napięcie psychiczne i lęk przed niesprawnością potrafią dodatkowo blokować naturalne reakcje ciała. Wielu mężczyzn po 60 nosi w sobie niepotrzebne poczucie wstydu lub presję porównywania się z młodszymi latami, co tylko pogarsza sytuację. Spokojne podejście, świadomość zmian zachodzących w organizmie i skupienie się na zdrowiu, a nie na samej wydajności, często przynosi zaskakująco dobre efekty. Ciało reaguje lepiej, gdy nie jest pod ciągłą presją. Warto też pamiętać, że jeśli zmiany są nagłe, bardzo nasilone lub towarzyszą im inne objawy, takie jak ból, problemy z oddawaniem moczu czy wyraźne zaburzenia erekcji, Konsultacja lekarska jest rozsądnym i odpowiedzialnym krokiem. Dbanie o zdrowie intymne nie jest oznaką słabości, lecz dojrzałości i troski o jakość życia. Wielu mężczyzn odkrywa, że połączenie prostych, codziennych nawyków z fachową opieką daje najlepsze rezultaty. Na koniec chcę Cię zachęcić do spojrzenia na swoje ciało z większą życzliwością i cierpliwością. Po 60 organizm nadal potrafi się adaptować i reagować pozytywnie, jeśli damy mu właściwe wsparcie. Małe zmiany w wieczornych rytuałach, lepszy sen i spokojniejsze podejście do własnego zdrowia mogą realnie poprawić nie tylko sferę intymną, ale ogólne samopoczucie i pewność siebie na co dzień. To, o czym dziś rozmawialiśmy, pokazuje wyraźnie, że siła wytrysku po 60 nie jest przypadkowym problemem ani wyrokiem związanym z wiekiem, lecz sygnałem, jak funkcjonuje cały organizm. Sposób, w jaki jemy wieczorem, jak śpimy i jak dbamy o regenerację, wpływa na układ nerwowy, hormonalny i mięśniowy, a to właśnie ich współpraca decyduje o męskiej sprawności. Kiedy zaczynamy patrzeć na swoje ciało całościowo, bez wstydu i bez pośpiechu, łatwiej zrozumieć, dlaczego drobne nawyki mogą przynosić realne zmiany, nawet po 60. Najważniejszym wnioskiem jest świadomość, że profilaktyka i codzienna troska o zdrowie mają ogromne znaczenie, niezależnie od wieku. Organizm potrafi odpowiadać pozytywnie, jeśli przestajemy go przeciążać i zaczynamy wspierać naturalne procesy regeneracyjne. Nie chodzi o perfekcję ani radykalne zmiany, lecz o konsekwencje, uważność i szacunek do własnych możliwości. Takie podejście często poprawia nie tylko sferę intymną, ale też sen, energię i ogólne samopoczucie. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć na swoje zdrowie z nowej perspektywy, zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych rozmów o tym, co naprawdę wpływa na jakość życia. Podziel się tym filmem z kimś, komu może się przydać i napisz w komentarzu, czy zauważyłeś u siebie podobne sygnały ze strony organizmu. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i pamiętaj, że dbanie o zdrowie to proces, który zawsze zaczyna się od zrozumienia i małych, świadomych kroków.